Cześć kochani, tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka, czyli Bartłomiej Krzych. Jak część z Was wie, próbuję startu w wyborach parlamentarnych do Senatu z okręgu numer 34, to jest Wieliczka, Bochnia, Brzesko i Proszowice. Próbuję, bo żeby być kandydatem, trzeba uzbierać podpisy. 2000 podpisów w zasadzie do końca sierpnia, to jest ogromne wyzwanie. I chciałem Was prosić o pomoc w tej zbiórce podpisów, no bo bez tego nie będę mógł kandydować. To jest duże wyzwanie i ja nie robię tego dla siebie, nie robię dlatego dla siebie, nie robię tego dla jakiejś partii, dla interesów. Robię to po to, żeby Wieliczka miała reprezentanta, parlamentarzystę, który będzie dbał o interesy mieszkańców. A to w najbliższym czasie będzie bardzo ważne. Jest kwestia trasy S7, trasy, która no, z dużym stopniem prawdopodobieństwa może przechodzić przez Wieliczkę i musimy się przed tym bronić. Te osoby, które śledziły kwestie właśnie, te dyskusje dotyczące wariantów trasy S7, widzieliście, jak bardzo zaangażowani byli w to politycy z Krakowa. Oni chcą oddalić tą S7 od Krakowa, wcisnąć ją nam tutaj w Wieliczce. No i my musimy się też przed tym bronić. Wiecie, że ja od dawna stoję po stronie mieszkańców, bronię interesu mieszkańców, jak tylko temat S7 się pojawił. Byłem na spotkaniu w Byszycach, tym pierwszym, byłem na spotkaniu w Lednicy Górnej, tam zabierałem głos. Jako stowarzyszenie wystosowałem też petycję do Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad, żeby tą trasę S7 Kraków-Myślenice poprowadzić wraz z koleją, linią kolejową, która ma być tam budowana, czyli tym korytarzem pierwszym, który omija Wieliczkę. Wariant numer 6 jest niedopuszczalny, musimy się przed tym bronić. Ja rozumiem, że w Wieliczce jest potrzebna obwodnica, żeby rozładować ten poranny i popołudniowy ruch, ale pamiętajmy, że droga ekspresowa no to jest nieustający ruch tirów, który no, wywołuje szum i prowadzenie tego przez całą gminę no, będzie na naszą szkodę. To już jest na naszą szkodę, ponieważ już pojawiły się te mapy z tymi wariantami, które no, cały czas to widmo tej S7, trasy S7 nad Wieliczką powodują. I stąd chciałem Was, te osoby, które się angażowały właśnie w te protesty S7, no żeby mi pomóc, bo to jest między innymi w Waszym interesie. Teraz są wakacje, ten temat ucichł, ale on wróci, on wróci. A teraz jest ten czas do działania. Teraz wybierzemy parlamentarzystów, którzy będą nas reprezentować przez najbliższe 4 lata. Nie można kandydować samemu, więc idę z Komitetem Polska Jest Jedna. To jest mała partia, nowa partia, której myślę, że ma rozsądny program, z którymi mi jest po drodze. Oczywiście to nie tylko S7 jest kwestią, którą chciałbym się zajmować. Prawa i wolności obywatelskie zawsze były moim priorytetem i tutaj nadal się będę tym zajmował, nadużyciami władzy. Jeśli będę tym senatorem, bo drogą obywatelską no już nie mam na to sił i środków, czasu, bo to po prostu za dużo kosztuje, a efekty no, są czasami no żadne, bo niestety taki zwykły obywatel przy władzy no, jest Na innym poziomie. Co innego, jeżeli jest się już parlamentarzystą, no to tutaj jest znaczny szereg, większy wachlarz uprawnień. No będę też oczywiście dbał o kominki, o to, żebyśmy mogli palić drewnem. No jak wiecie, no od dawna z tym walczę. Teraz 20 walczę z zakazem kominków. 28 sierpnia na Sejmiku Województwa będzie dyskusja, będę tam zabierał głos. Przynajmniej takie są plany, że będzie ta dyskusja. Być może uda się zmienić te przepisy właśnie już 28 sierpnia. To będzie bardzo ważne wydarzenie z perspektywy właśnie naszej niezależności energetycznej, bo to też teraz są wakacje, nikt o tym nie myśli, ale wróci zima, no i pojawią się te kwestie. Przypomnę, że w Krakowie jest całkowity zakaz kominków. Chcemy to znieść. Chcemy, żeby w Małopolsce ludzie mogli normalnie palić suchym drewnem w kominkach, tak jak w całej Europie. Kochani, proszę Was o pomoc, no, potrzebuję 2000 podpisów, są karty podpisów do pobrania z mojej strony internetowej. Będę pod telefonem, numer telefonu i link do karty podpisów znajdziecie. Także proszę Was o pomoc, bo no, bez tego to się nie uda, a tak jak mówię, ja tak jak robiłem to do tej pory bezinteresownie, też chcę to robić nie dla własnego interesu, ale w naszym wspólnym interesie może być senator z Wieliczki. Jeśli senator będzie spoza Wieliczki, czy będzie z Brzeska, czy z Bochni, nie będzie ta sprawa S7 choćby dla niego tak bliska, jak jest bliska dla mnie i myślę, że w tej kwestii pokazałem Wam wiele razy, że jestem wiarygodny, że jestem z mieszkańcami i warto mi zaufać. Także mam mało czasu, proszę o pomoc i do zobaczenia gdzieś w Wieliczce, w różnych miejscach, bo będę się pojawiał, będę Was zachęcał i będę też promował moją książkę, którą napisałem. Tam znajdziecie całą moją pięcioletnią historię działalności społecznej i historię innych ludzi, którzy zostali pokrzywdzeni przez nadużycia władzy. To też na dniach będę jeszcze różne filmiki wrzucał, ale dziś chciałem się zwrócić właśnie do tych osób, którym sprawa S7 leży na sercu, żeby mnie w tym wsparły i deklaruję, że będę ten temat monitorował, śledził. Jeżeli będę tym senatorem, to będziecie mogli ze mnie korzystać, tak to powiem. Pozdrawiam.